Dzień dobry, Anna Piotrowska. Zapraszam na najnowsze informacje. Dziś w programie. Cztery sokoły zaobrączkowane. Noc Muzeów w Płocku. sześćdziesiąty sezon żeglarski rozpoczęty. Przed nami tegoroczne Juwenalia Płockie. A na koniec spotkanie autorskie z wójtem Słupna. To ważny dzień w P K N Orlen. Na terenie zakładu produkcyjnego w Płocku zaobrączkowano cztery sokoły. Potomstwo Werwy i Rafia wkrótce zacznie latać.
Cztery pisklęta sokoła wędrownego, dwie samiczki i dwóch samców, które przyszły na świat w tym roku w zakładzie produkcyjnym P K N Orlen w Płocku, zostały zaobrączkowane. Pozwoli to na śledzenie ich dalszych losów, kiedy odlecą z gniazda w Płocku oraz ocenę prowadzonych prac nad ratowaniem tego gatunku. To też jedno z działań proekologicznych, które podejmuje koncern.
P K N Orlen jako koncern multienergetyczny, jako rafineria jest świadomy swojego oddziaływania na środowisko. Dlatego bardzo chętnie angażujemy się we wszystkie akcje środowiskowe, realizujemy ich całkiem sporo i jest to dla nas ważne.
Kolejny lęg sokołów wędrownych jest potwierdzeniem, że uczestnictwo koncernu od ponad dwudziestu lat w programie restytucji sokoła wędrownego przekłada się na konkretne efekty przyrodnicze. sześćdziesiąt jeden sokołów z Orlenu zasiliło do tej pory polską populację tego zagrożonego gatunku.
Pierwszy lęg był w dwa tysiące drugim roku i właściwie para sokołów co roku wydawała na świat potomstwo. I według już potwierdzonej informacji od sokolnika, stara para, tak ją nazywamy, Werwa i Rafik, była do dwa tysiące osiemnastego roku, natomiast z dwa tysiące, od dwa tysiące dziewiętnastego mamy nową parę sokoła wędrownego i ta para już dołożyła do tej orlenowskiej sagi dużej piętnaście piskląt razem z tymi w tym roku.
P K N Orlen to ważny partner w odbudowie populacji tego zagrożonego gatunku ptaka drapieżnego.
Stanowisko lęgowe sokołów wędrownych w Płock, w płockim Orlenie to jest jedno z pierwszych. To chyba szóste, jest stano-, szóste gniazdo w Polsce, prawie dwadzieścia lat temu. Pierwsze gniazdo, pierwsza próba lęgu była w dziewięćdziesiątym ósmym na Pałacu Kultury, potem kolejne dos-, przybywały. Oczywiście szczególnie w tym pierwszym okresie no, ważne były te przechówki, oczywiście cały czas to jest ważne. Im więcej ptaków, im więcej par lęgowych jest w Polsce, tym więcej w-, wyprowadzają młodych i ta populacja coraz szybciej się rozwija. Także szczególnie na początku było bardzo ważne. No teraz w tej chwili każde stanowisko mm, do, dostarcza kolejne pokolenia sokołów do natury.
Od dwudziestego trzeciego do dwudziestego ósmego maja na stronie w w w kropka peregrinius kropka p l będzie można głosować na imiona dla młodych płockich sokołów. Internauci będą mieli do wyboru imiona męskie Atom, Harpun, Ignacy, Leon, Olefin, Olefinek, Olek, Petrol, Tumek i Wiktor oraz imiona żeńskie Atomówka, Energia, Fuzja, Klara, Mazowia, Skałka, Strzała, Tradycja, Tuma i Tumka. Zachęcamy do głosowania. Orlenowskie sokoły można obserwować między innymi na stronie orlen kropka p l.
To była wyjątkowa noc w Płocku, Noc Muzeów. Kilkadziesiąt instytucji kultury, choć nie tylko, dołączyło do ogólnopolskiej akcji Noc Muzeów. Można było zwiedzać między innymi Książnicę Płocką, Muzeum Art Deco czy Płocką Komendę Policji po zmroku.
Kilkanaście instytucji kultury, w tym muzea, Galeria Sztuki, Książnica Płocka, Ratusz, Katedra i wiele innych miejsc wziął udział w Nocy Muzeów, wyjątkowym corocznym wydarzeniu, którym można poznawać kulturę za darmo i po zmroku. Z tej okazji mnóstwo atrakcji przygotowało chociażby Muzeum Mazowieckie w Płocku. Coś ciekawego działo się w każdym oddziale Płockiego Muzeum.
Zorganizowaliśmy dla naszych zwiedzających mnóstwo atrakcji. E, takie dwie główne to są warsztaty tańca, walca, tanga i lindy hop, które odbywają się w naszych dwóch oddziałach przy ulicy Tumskiej i Kolegialnej. Mamy też wielki konkurs na najpiękniejsze przebranie secesyjne albo art deco z cennymi nagrodami. Już widzimy, że i konkurs, i tańce, i w ogóle sama oferta muzeum, nasze wystawy cieszą się ogromnym zainteresowaniem, z tego się bardzo cieszymy.
W Spichlerzu na przykład oddziale Muzeum Mazowieckiego oglądać mogliśmy chociażby wystawy stałe. Jakie?
Sztuka Dalekiego Wschodu, której kuratorem jest Grzegorz Piaskowski, a także Kultura Mazowsza w ludowej wizji świata autorstwa Magdaleny Licy-Kaczan. Oprócz tego mogą Państwo odwiedzić naszą wystawę czasową nad Wisłą na Urzeczu. Jest to wystawa dosłownie przed chwilą otwarta, sprowadzona z Państwowego Muzeum Etnograficznego i Państwowego Muzeum Archeologicznego.
Noc Muzeów przyciągnęła tłumy płocczan. Wydarzenie odbywa się cyklicznie co roku.
P T T K Morka rozpoczęła sezon żeglarski. Z tej okazji zorganizowano rejs po Wiśle. Była też ważna rozmowa o przyszłości.
To był wyjątkowy weekend dla płockiej żeglugi. P T T K Morka rozpoczęła sezon żeglarski po raz sześćdziesiąty. Tradycyjnie już rozpoczęto od uroczystego wciągnięcia bandery na maszt, a po przemówieniach wszyscy weszli na pokład Marianny, jednego ze statków wycieczkowych żeglugi płockiej.
Liczę na to, że nic nie popsuje nam planów, że nie przyjdzie znowu żadna nowa pandemia, tudzież no, ta nieszczęsna wojna i że w końcu to się wszystko ustabilizuje I przede wszystkim będą osoby i władze na stanowiskach takie, które czują wodę i będą wiedziały, co w tym kierunku można zrobić, żebyśmy mogli tą żeglugę uprawiać, bo z każdym rokiem zalew jest coraz płytszy i coraz ciężej się po nim pływa.
Nie zabrakło wielu znamienitych gości.
Jesteśmy tutaj stałymi bywalcami, gdyż szerzymy pasję żeglarską wśród dzieci i młodzieży. Pływamy na żaglówkach, optymistach i ogólnie zarażamy miłością do Wisły i też naszego Płocka pięknego.
Obok samego rejsu zorganizowano rozmowę o przyszłości Wisły.
Wielkimi krokami zbliżają się Juwenalia Płockie, coroczne święto wszystkich studentów. W tym roku przy Juwenaliach współpracują wszystkie uczelnie. Co będzie się działo?
osiemnastego maja w Płocku zorganizowane zostaną coroczne juwenalia. Będą gry i zabawy, koncerty, rywalizacja sportowa i tematyczna zabawa z określoną tematyką. Jaką?
W tym roku będzie to tematyka mitologii nordyckiej. Następnie w czwartek już takim standardowym elementem jest koncert główny. Dzień później wracamy do Myta, czyli zbiórki na płockich skrzyżowaniach. Będzie trwała od godziny piątej do godziny trzynastej. Następnie studenci będą mogli skorzystać z troszeczkę takiej aktywności fizycznej podczas turnieju sportowego w piłkę nożną.
W sobotę zaplanowano turniej w siatkówkę, o ile pozwoli na to pogoda. Na tym jednak nie koniec.
Tego samego dnia będą wcześniakonalia zakończone imprezą w Studenckim Klubie Filip w Domu Studenckim Wcześniak.
Line-up głównego koncertu jest bogaty. W tym roku do Płocka przyjedzie Julia Jarocka, Letni Chamski Podryw, Kamil Rutkowski, zaś główną gwiazdą będzie O S T R.
Za nami spotkanie z Marcinem Zawadką, wójtem Słupna. Nie było to jednak wydarzenie polityczne czy samorządowe. Tym razem wójt odpowiadał na pytania dotyczące swojej książki.
Lost to powieść, którą napisał Marcin Zawadka, wójt gminy Słupno. To przeszło czterystustronicowa publikacja opowiada o losach rodziny w czasie wojny. Porusza tematy bliskie autorowi. A jak to się stało, że wójt napisał książkę?
To jest w ogóle historia, która ma pewnie gdzieś dłuższy, na dłuższą rozmowę, bym powiedział. Natomiast jak we wszystkim, żeby móc realizować swoje jakieś marzenia, musi być ktoś obok ciebie, kto cię popchnie na te właściwe tory. I ja nie ukrywam, że jakby miałem zawsze wsparcie w rodzinie, dla mnie to jest ważne bardzo, ale też spotkałem osobę, sąsiadkę, może to złe słowo, no sąsiadkę, Z którą się skontaktowałem po takiej smutnej uroczystości. Miałem wspaniałego sąsiada, który odszedł na tamtą stronę nieba. I ona zadzwoniła do mnie, podziękowała mi za to, że byłem w uroczystości pogrzebowej, uczestniczyłem i tak rozmawialiśmy sobie, bo dawno jej nie widziałem. Ona mówi, no co tam u pana słychać? Ja mówię, wie pani co, zawsze myślałem o tym, żeby napisać książkę. A to pan pisze. Ja mówię, ale nie, no pan pisze i pan do mnie przywozi, ja będę to sprawdzała, co tydzień będziemy się spotykali i tak dalej, i tak dalej. No i rzeczywiście to jest starsza pani, nauczycielka, zmotywowała mnie do tego, żeby w ogóle pisać, ale to było takie pisanie do szuflady.
Jak podkreśla wójt Słupna, nie jest to książka polityczna, bo i sam Zawadka nigdy nie czuł się politykiem. Samorządowcem tak, lecz nie politykiem.
No ja nigdy nie czułem się politykiem, mam ten komfort, że pracuję we wspaniałej gminie Słupno, która jakby z racji tego jest samowystarczalna, bo ma wysoki budżet i nie musimy być politykami. Jestem samorządowcem i tak też to odbieram. Osobiście uważam, że polityka i kultura nie powinny ze sobą sąsiadować. One zupełnie do siebie się nie nadają. Mało tego, uważam, że to jest w ogóle zupełnie inny sposób spędzania wolnego czasu. To jest, wszyscy wiemy, czym jest polityka, wiemy, jak polityka pachnie, wiemy, z czym się wiąże, jakimi, z jakimi regułami. To jest pewna kwestia też moralna, etyczna.
Lost przenosi czytelnika do września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Rzuceni w wir wojny bracia zostają rozdzieleni. Każdy z nich walczy o przetrwanie w inny sposób, ale z żadnego z nich nie omijają wydarzenia, które wyryją się w ich pamięci do końca życia. Czytamy w opisie książki. Publikację można dostać w popularnych księgarniach.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam na kolejny serwis informacyjny już w środę. Do zobaczenia.